Dzień dobry, witam Was dzisiaj tak bardzo nietypowo, ponieważ wśród y, lawendy tak bardzo podoba mi się ta lawenda, y, tak ładnie mi zakwitła w tym roku i tak dużo jest takich różnorodnych y, motylków, właściwie to jeden rodzaj motylków, taki, taki dziwny, żółtawy i mnóstwo pszczółek. Karmią się tą lawendą, ale my też będziemy się nią karmić. Za chwilę Wam powiem, bo nie tylko jest ona piękna, tak jak te tutaj widzicie, i u nas rośnie dosyć często w Polsce, jak również na całym świecie rośnie lawenda, ale to bardzo pożyty-, pożyteczne i przyjemne takie w odbiorze taka roślinka. Widzicie, nie tylko dla nas, ale również i dla owadów jest bardzo miododajna. To nie tylko są piękne i pachnące kwiaty, ale również doskonały dodatek do wielu produktów, na przykład wspaniały środek naturalnej pielęgnacji, a także no, wyśmienity składnik kulinarny, czyli w kuchni. Jak i również posiada mnóstwo właściwości zdrowotnych. Prawdopodobnie lawenda pochodzi z Persji lub z wysp, z Wysp Kanaryjskich. I, i dawniej była po prostu tam uprawiana, ale rozpowszechniła się po, po całym praktycznie świecie. U nas jest też uprawiana. Właśnie kwiatostany tej lawendy, bo to jest dla nas ważne w tej chwili, zbiera się w lipcu lub w sierpniu, ale ja uważam, że już je trzeba zbierać, ponieważ są już ładnie dojrzałe. Co tu jeszcze powiedzieć? Kwiaty lawendy zawierają bardzo dużo garbników, fitosteroli, antocyjany, kwasy organiczne i również sole mineralne. Jednak najcenniejszym składnikiem kwiatów lawendy jest olejek eteryczny i tutaj właśnie o to mi chodzi. Zaraz powiem dlaczego. Substancje, które zawierają się w kwiatostanach, w tych kwiatach lawendy, są dla nas bardzo korzystne, ponieważ pomagają nam również przy problemach z układem trawiennym, więc są bardzo zbawienne, jeżeli ktoś ma takie problemy. W przypadku również bólu brzucha, czy kolcy jelitowej, czy nawet dolegliwości różnych, na pod-, na właśnie dolegliwości trawiennych.
Również olejek lawendowy, bo będziemy właśnie, już zmierzam do, do celu, będziemy robili olejek lawendowy sami. Sami sobie go zrobimy z naszych kwiatuszków, gdzie rosną u nas lub sobie znajdziecie gdzieś w jakimś miejscu ekologicznym. Proponuję sobie je zerwać, zaraz pokażę jak. Ponieważ, jak wspomniałam, jest bardzo korzystny dla nas taki olejek, bardzo, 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 <laughs> ponieważ działa przeciwpasożytniczo, jest grzybobójczy, rozszerza naczynia krwionośne, w stanach napięcia nerwowego, na migrenę, uspokaja, działa przeciwbólowo. Wystarczy tylko skronie lekko przetrzeć sobie tym, natrzeć tym olejkiem i już będzie nam lepiej. Anty, antyoksydacyjnie działa oczywiście, przeciwobrzękowo, przeciwskurczowo, regeneruje naskórek na przykład po ugryzieniach różnych owadów, komarów, przy trądziku, przy bólach reumatycznych, jeżeli wcieramy sobie taki olejek lawendowy w skórę, to oczywiście działa przeciwbólowo. No mnóstwo, mnóstwo na zmęczenie, taką sobie robimy mgiełkę i nas postawia na nogi, <laughs> na znużenia różnego typu. No naprawdę to jest numer jeden taki olejek, żebyśmy sobie go zrobili naprawdę i jest bardzo łatwy. Również kłopot z zasypianiem i kłopoty z zasypianiem, jeżeli ktoś ma, nie może zasnąć, to taki woreczek lub taki, taką wiązaneczkę z takiej kwiatostanów lawendy sobie kładzie koło podusi <laughs> i gwarantuję, że będzie mu łatwiej zasnąć. I przyjemniej, bo przecież ładnie pachnie. Również, co tu jeszcze powiedzieć, do płukania jamy ustnej, jeżeli boli Was gardło w stanach różnych zapalnych, po prostu płuczemy sobie jamę ustną takim, tak, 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 taką zawiesiną, rozcieńczony po prostu olej z wodą. No i oczywiście wzmacnia odporność, zmniejsza zapalenie zatok, zmniejsza katar, który, który możemy złapać, stymuluje powstawanie przeciwciał, a więc doskonale sprawdza się w, w tym, aby uodpornić sobie nasz organizm. Również działa bardzo fajnie na przetłuszczające się włosy.
Pobudza krążenie, obniża ciśnienie i, i oczywiście jeszcze smarując sobie miejsca, gdzie występuje celulit, zmniejsza go. No to chyba tyle. To taki, tak bardzo dużo zalet posiada, posiada ta lawenda, te, te piękne kwiaty. Pszczółki się nimi tak samo <laughs> zachwycają. Widzę tutaj non-stop sobie siadają na tych kwiatuszkach i pobierają nektar. Motylki też, nawet wieczorem taka po prostu duża, duż, dużo tych motylków tak się wzbudza, jak się przejdzie. Bardzo ładnie to wygląda. Bardzo ładna pora jest właśnie taka, gdzie ta lawenda kwitnie. Nie wiem, czy to, te, to, to są te motylki, bo próbowałam doczytać o tych motylkach. Nie wiem, podobne znalazłam, że się nazywają fruczaki gołąbek, ale nie wiem, nie wiem, nie jestem pewna. Takie są też motylki, które siadają właśnie sobie na tych kwiatuszkach, ale chyba nie, bo tamte mają takie długie trąbki. No nic, nieważne. W każdym razie ładnie są te motylki, yy, pszczółki, a my zajmiemy się robieniem olejku. Więc yy, co teraz zrobić? Ja wezmę i nazbieram sobie taki malutki słoiczek zrobię, tylko żeby Wam pokazać, jak się go robi i, i czy łatwo, czy trudno. Od razu odpowiem, że łatwo. Yy, więc tutaj podłożę sobie słoj, yy, koszyczek i zrywamy sobie kwiatostany. Uciekajcie pszczółki, zaraz sobie przyjdziecie. <laughs> Zbieramy kwiatostany. To jest przyjemna praca, bo bardzo ładnie później pachnie ręka. Tu sobie postawimy. Oj, ruszyłam kamerą, nic. Postawiłam sobie koszyczek, bo żeby sobie gałązki. Mam taki mały słoiczek, więc niedużo tego zbiorę. Zostawię resztę dla motylków. <laughs> Nie no, im starczy. Mam tutaj kilka tych kępek lawendy, więc na pewno wszystkiego im nie zużyję. Robimy sobie teraz olejek, olejek taki lawendowy ze świeżych kwiatostanów. Jak widzicie, zbieram świeże, ale można też zebrać świeże lub kupić sobie suszone kwiatuszki lawendy. Procedura będzie identyczna. Tam jest tylko jeden, jedno coś robi się <laughs> inaczej, ale to zaraz powiem, żeby tutaj... Ok, no może starczy, bo mam taki mniejszy słoiczek.
Ok, to mam tyle. Dobrze, wkładamy sobie do słoiczka. Hop, hop. Ale pięknie pachną. Czyli uzbierałam praktycznie w sam raz. Bardzo prosta procedura robienia sobie olejku z lawendy. I w domu przyszykowałam sobie olej. Ja mam olej z oliwek podgrzany i zalewamy sobie tą lawendę. Ja mam oliwę z oliwek, ale oczywiście może być inny olej, może być, polecają, bardzo polecają olej z migdałów, migdałowy, sezamowy, może być olej winogronowy, jak już tam kto ma jaki olej. Ja mam ekologiczny i dobrze. Miesza, zakręcamy, wymieszamy i teraz taki słoiczek. O, mieszamy sobie te kwiatuszki, żeby były zanurzone w tym oleju. Taki słoiczek wkładamy sobie w ciemne miejsce, w chłodne miejsce i stoi sobie no, miesiąc, sześć tygodni. Zalecałabym sobie, zalecałabym <laughs> Wam, <laughs> sobie też, żeby przemieszać taki, te, ten słoiczek, te, te, te kwiatostany w tym słoiczku tak raz, dwa, trzy, trzy razy w tygodniu, no co drugi dzień, o, może tak, żeby było, żeby ten, ta oliwa weszła w te kwiatostany tych kwiatuszków. To jest procedura na, zro-, na zrobienie olejku z, ze świeżych kwiatostanów lawendy, ale jak już wspomniałam wcześniej, można zrobić z suszonych kwiatuszków. Kupujemy sobie suszone lub sobie sami suszymy. Procedura jest taka sama, tylko że zalewamy te kwiatuszki, zatapiamy tak, żeby całe były zanurzone w oliwie chłodnej, zimnej. Natomiast stawiamy ten słoiczek w słońce. W słońce, w ciepłe, najlepiej właśnie teraz, jak są ciepłe dni, żeby sobie stał w słoneczku cztery, też sześć tygodni. Jeżeli nie ma takiej możliwości, to proponuję do piekarnika lub do łaźni wodnej, właśnie żeby też podgrzać taki olej i żeby był ciepły razem z tymi kwiatuszkami, z tymi suszonymi kwiatuszkami. Jak widzicie, to jest bardzo proste do zrobienia. Bardzo łatwe, proste, a jak ma dużo właściwości, prawda, o których wspomniałam. Naprawdę przyda nam się, no jeszcze oczywiście głównym, właściwie główne zadanie lawendy to jest odstraszanie moli, to każdy z nas wie i, i ten zapach, nie cierpią tego zapachu. On jest taki ładny. <laughs> No to wspomniałam już, że aha, nie wspomniałam jeszcze, że doskonale nadają się do kuchni, na różne lemoniady, do różnych deserów. No i oczywiście ziołomiody doskonałe się robi z lawendy. W ogóle lawendowe miody też są, ale można sobie ziołomiód taki zrobić, czyli bierzemy sobie gałązki lawendy, kwiatki, zanurzamy w miodzie, który mamy, oczywiście takim prosto od pszczółek. No i on się maceruje ładnie z, z tą lawendą i jest piękny zapach i też zdrowe, zdrowe wszystko takie dla nas. <laughs> No, hmm, co tu jeszcze bym powiedzieć? Do, do kąpieli wspomniałam, no wiadomo, jakie właściwości ma. Dobra, to tego już nie, nie będę powtarzać. No to tyle. Dzisiaj taki lawendowa, lawendowy dzień, lawendowa niedziela. Jest niedziela, tak sobie tutaj przycupnęłam i postanowiłam sobie zrobić olejek lawendowy i Wam pokazać, jak go zrobić i żebyście mieli sobie go w domu i jeżeli przyjdą jakieś dolegliwości, oby Wam pomógł. <laughs> To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!